Siemano wszystkim. Dziś pokażę wam, co tutaj robimy. A mianowicie zmieniamy koła. Tylne już miałem prędzej zmienione. Są one od kombajnu Lely jakiś tam. Nie znam dokładnie teraz nazwy. Schodki już tam miałem nagrane prędzej filmik. Jak je skracałem, już one są skrócone. Teraz bierzemy się za przednie koła. Także przednie koła już mam kupione. Są one z Zetora Proximy R dwadzieścia cztery. Jedno nie miało powietrza, już zakleiliśmy. Także co, drugie pompowaliśmy. Też nie miało powietrza. Zeszło powietrze przez noc. I drugi raz napompowaliśmy. I znów zeszło powietrze, więc wyciągnęliśmy dętkę. Sprawdzamy. Teraz leży już tak od dwóch dni to koło na tej dętce i nic nie ubywa powietrze. Więc wykopiemy teraz dół w piaskownicy, takiej żwirowni naszej małej. Położymy folię, zalejemy wodą i wrzucimy tą dętkę do wody, pod wodę. Zobaczymy, czy coś ucieka powietrze, czy nie. Jak nie ucieka, no to wkładamy z powrotem. Talk mamy kupione, łatki już też. W razie czego jesteśmy przygotowani. Śruby kupiłem do skręcenia. Jedna była zerwana, druga na zapas. Zamiast folii użyłem plandeki z przyczepki. Basen już się pełni. Za chwilę będziemy mogli sprawdzić dętkę, czy jest dziurawa, czy nie. I zakładać.
Ciśnij w dół. Dobra, git. Odbita. Czekaj. No dawaj tutaj. Dobra, odbita. Tylko tu ona jest. Czekaj, dobra, dobra, git. Jest.